Remont łazienki. Dzień kolejny. Już jest hydraulika zrobiona. Nie, nie, to nie jest wino. To jest sok z brzozy, który bardzo obrodził. I trzeba go wypić. <laughs> Nie wiem, jak to zrobimy. O, coś wam pokażę. Tu jest wszystko porobione na cacy, bo e, poprzednio to był jakiś po prostu paranoja, co tu się działo. Teraz będzie przynajmniej wiadomo co i jak. Mamy dwa manometry. Jeden na piec, jakie jest ciśnienie w piecu. E, w centralnym drugi manometr jest na układ wodny. W sensie co jest w kranach, jakie ciśnienie. Można sobie posprawdzać. No ale łazienka już wygląda, już przypomina coś, co przypomina łazienkę. Zaciągnięty klej, posadzka. Tam będzie prysznic, tak jak mówiłem, tu kibelek. Wyprowadzenie na e, piecyk. Tutaj będzie piec centralny. Mamy nowy sufit, wszystko jest z płyty ognioodpornej. Przeschnie to wszystko. No i będzie można kłaść tak zwane kafelki. Teraz łazienka dolna, ale już ruszyły prace na górze też. To też wam pokażę, że tutaj o, tu będzie łazienka numer dwa. O, może tego nie widać. Grzejnik trzeba było przesunąć. Tak, bo tutaj będzie ściana. O, tak jak tu, o, tu będą drzwi. Tu się będzie wchodzić do mikrołazieneczki. I tutaj będzie prysznic. Kabina prysznicowa, drzwi wyprowadzenia już są. Tu będzie umywaleczka mała i taki mały pokoik, ale chciałem strasznie, żeby ta łazienka tu zaistniała na górze, żeby nie trzeba było chodzić po tych schodach na dół. No i powoli, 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 powolutku wszystko jest do przodu. Dzięki Markowi, bo to po prostu człowiek geniusz od roboty. Na wszystkim się zna i potrafi to zrobić. No, nie oszczędza na materiałach. A, tu jest fajna rzecz. Nie wiem, czy to będzie widać. Bo tutaj cały konglomerat różnych rzeczy. Żeśmy ten baniak, który był na dole, teraz jest tutaj na górze. Bańka wyrównawcza.
A manometr mamy na dole, więc jeżeli chodzi o ciśnienie i takie różne rzeczy, to możemy to wszystko sprawdzać. No i także o, postęp prac jakiś powolutku, powolutku jest. O Jezu, ale się zarąbałem przy tej ziemiance, ale to dopiero początek dnia. Ach, dobra, chwila przerwy do roboty.